Siemka widzowie, witajcie na kanale Agi Xoxo. Bardzo długo mnie nie było. Przepraszam was za to, ale przez ostatni tydzień byłam na zielonej szkole, więc nie miałam za bardzo czasu, kiedy zrobić filmiki albo shortsy i strasznie was za to przepraszam, ale słuchajcie, musicie mi to wybaczyć, bo odkryłam kolejną bardzo ciekawą rzecz, bo pamiętacie, jak tutaj mamy to kupione, ale to dostaliśmy dzięki aktualizacji, prawda? I to też dostaliśmy dzięki aktualizacji. To tego nie musiałam aktualizować i dostałam za free. No kochani, wiem, bardzo dziwne, pewnie wy też to macie. No i tak po prostu jak robiłam dla was shortsa z poczty, to to mi się zrobiło. I jeszcze zobaczmy, co mamy tutaj, bo tutaj też pokazuje, że jest coś nowego. Dobra, wejdźmy sobie w jakiegoś nowego ludka. Pewnie nic nie będziemy mieli nowego. No. To nie... O, matko boska. To nie, to chyba już było. Nie wiem. No, chyba tego nie było. Tak, na 100% nie było. Piękne. To też bardzo fajne. No. Ale usuwam to, no, ogólnie bardzo fajnie. Jeśli troszkę słyszycie, to mam delikatny katar, ale jak wam obiecałam, to miałam zrobić z wami to wiecie, już wam pokazuję. Tutaj. O. To, no więc wchodzimy. Ładnie tutaj, bardzo ładnie. No, dalej się już nie da. Okej, zobaczmy. Jestem ciekawa, co to robi. Jeśli możecie napisać w komentarzu, to bardzo was o to proszę, bo nie mam pojęcia, co to robi. Chyba nic, po prostu się można klikać. A co to za guzik? A, to po prostu to pokazuje. Uuu. Oh my god. Fajne serduszko. Wszystko podświatuje. <laughs> Podświatuje XD. Dobra, a to co my tu mamy? A to? To jest pewnie ta gra. A ten tablecik? No, ale teraz przychodzi tutaj rodzinka. Zapraszam was do oglądania historyjki. Pa, pa. Dobrze, dzieci, chodźcie tutaj usiądziemy. Dzień dobry, a my już wychodzimy. Do widzenia. Zapraszam, zapraszam. Dobrze, dobrze. Ale pięknie się tutaj wydaje, na pewno jest tutaj ślicznie. Dobrze, tutaj mamy menu. Poprosimy więcej, dobrze? Tak, tak, już daję.
Proszę. A gdzie dla mnie? Ty nie umiesz czytać, kochanie. Damy Państwu czas na wybór. Dobra, chyba już. Czy już Państwo wybrali? Tak, już wybraliśmy. Ja poproszę pancake'i. Tutaj moja córeczka Tosia poprosi szejka, tak samo z Tosią. I jeszcze pancake'i dla wszystkich po prostu. Okej. A w tym czasie zapraszamy Was do imprezy. Tutaj proszę mi oddać to nie, to jest Państwu zbędne. Zaraz Państwa zawołamy, jeśli pancake'i już będą podane. Proszę za mną. To gdzie ta impreza? A już, już, tutaj się rodzi magia, proszę pana. Teraz nie pamiętam tych guziczków. Nie, to nie to. O, to to. O, kluczyk i wchodzimy. Zapraszam Państwa. Dziękujemy. Chodźcie. Wow! Czemu my tak dawno nie wiedzieliśmy o takim pięknym miejscu? A to co to? O, to jest jakieś takie świecidełko. A ja lubię te błyskoteczki, one są piękne. A da się zgasić? Da się zgasić. Wow! Fajowo, można sobie pograć. Okej, zaczyna się. Wow, a co to jest? Ale ciasny strój. No, chyba go nie założę. Ale ogólnie... Ale mam dużo zmarszczek. Ale ogólnie to bardzo fajne. A to mi myje wszystko. Wow, kto by się spodziewał. A tutaj mogę sobie DJ-ować. Ale fantastycznie tu jest. Oddawać forsę! Kto to jest? To dobre. Jestem rabusiem, dziecko. Rabusiem. Boję się. Nie mamy, nie wzięliśmy. Ha, w takiej drogiej restauracji każdy bogacz ma kasę. Nie udawaj głupka. Nie wiem, nie mamy jej teraz przy sobie. To gdzie jest? No. Albo nigdy nie odzyskacie żonki. Dobrze, już dajemy. Tam jest na samym końcu. Proszę nam oddać żonę.
Nie. Idziemy. Dobra, tutaj karta kredytowa, superancko oraz tu. Jedzonko przyszykowane. Idziemy. Macie. Trzeba dzwonić na policję. Tak, ale nie mamy kasy, ani nie mamy niczego, czego potrzebujemy. Ale okropny wieczór. Czekajcie chwilę. Ale okropny wieczór. Nie żartuj sobie teraz. Idziemy zgłosić to policji. Proszę, pomóż nam. Dobrze, co się dzieje? Porwali naszą mamę i zabrali nam forsę. Co? Nie można okradać niewinnych. A ona jest w ciąży, nie może takich mieć stresów. Okej.